Prezydent Poznania chce zdewastować poznański Wawel, czyli kolebkę polskiej historii Kościoła i państwowości, Ostrów Tumski. Zagrożone są najstarsze zabytki Poznania. Dlaczego? To jest Forum Romanum, Prawy Głos Poznania, Roman Wawrzyniak. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Zachęcam do subskrybowania, lajkowania, udostępniania treści programu Forum Romanum. Zachęcam także i zapraszam do wspierania mojej pracy, choćby przez postawienie wirtualnej kawy. Linki do tego znajdziecie Państwo w opisie pod tym filmem. A dzisiaj gościem Forum Romanum jest prezes Towarzystwa Opieki nad Zabytkami Oddział w Poznaniu, Dorota Matyjaszczyk, także autorka znanego z pewnością Państwu traktu cesarsko-królewskiego. Dzień dobry Pani Prezes, bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia do rozmowy.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Dzień dobry, witam serdecznie. Zacznę może od takiego podstawowego pytania. Pani, pani wraz z dwoma innymi stowarzyszeniami napisaliście list otwarty do władz Poznania właśnie w sprawie Ostrowa Tumskiego. Może na początek, gdyby pani zechciała wyjaśnić widzom Forum Romanum, czego on dotyczy.
Napisaliśmy ten list dlatego, że teraz jest procedowany i przedstawiony do drugich konsultacji społecznych projekt zagospodarowania przestrzennego Ostrowa Tumskiego, część północna, czyli Wyspy Katedralnej, część północna nazwana B jeden.
Mhm.
I
Gdyby to próbować też wyjaśnić od razu poznaniakom, to jak, jakby to można określić, to, to z,
to jest teren położony po drugiej stronie katedry, po drugiej stronie linii kolejowej przecinającej Ostrów Tumski w połowie.
za elektrociepłownią. Mhm. Tak w największym skrócie. No właśnie. Ale czego dotyczy pismo?
Pismo dotyczy tego, że ten plan, który zobaczyliśmy i próbowaliśmy go przeanalizować, postawił nam, mówiąc oględnie, włosy na głowie, dlatego że tam są zaplanowane trzy osiedla złożone z bloków i w osiedlu na Małej Wyspie, czyli miejscu, gdzie były zakłady energetyczne, ma być dwa tysiące mieszkańców.
Mhm.
To nie jest duża wyspa. Na tej wyspie nazywanej Dużą Wyspą, która teraz jest plan przedstawiony do konsultacji, ma być pięciotysięczne osiedle z blokami wysokości od czterech pięter do dziewięciu, nawet do dziewięciu pięter, a na dodatek, ponieważ część środkowa tych najwyższych będzie stawiana na nasypie, który został wykonany w latach dwudziestych dwudziestego wieku, który ma wysokość pięć metrów, to one będą miały wysokość, te domy, trzydziestu trzech metrów.
Hmm. Nawet do dziewięciu pięter.
I jest jeszcze trzecie osiedle, trzytysięczne, po wschodniej stronie Cybiny, czyli mniej więcej po obu stronach ulicy Hlonda.
Jaką ma historię ten nasyp? Może od razu też warto to wyjaśnić, bo to chyba z, związane z rzeką, tak? Wylewającą raz po raz, czy nie?
Nasyp tak, ale planowano, w tym miejscu Prusacy w trzydziestych latach dziewiętnastego wieku wykonali lunetę katedralną.
Mhm.
Wielkie dzieło forteczne, wyjątkowe, dlatego że miało dwie fosy. I kiedy oczywiście przyszła niepodległość, to zaczęto rozbierać niektóre forty i rozebrano, a właściwie nasypano tą lunetę katedralną, rozbierając pobliskie wzgórze na Zawadach, tam gdzie stoją galeriowce, te wybudowane w latach trzydziestych. I te prace były prowadzone w ramach prac interwencyjnych dla bezrobotnych, dla tych, którzy wrócili z wojny bolszewickiej, którzy reemigranci, którzy wrócili z Niemiec.
Mhm.
Oni nic nie umieli. W związku z tym wykonywali ręczną pracę, czyli przesypywali piasek.
Mhm. No tak, ale to wróćmy teraz do, do tych planów zagospodarowania, no bo te metry, te, choćby te metry, one będą miały nie tylko wpływ na wizerunek, choć przede wszystkim tego, co, co będzie tam można jakby zobaczyć, prawda, to wpłynie na cały krajobraz, o może tak powinienem pewnie bardziej trafnie powiedzieć, no ale także będzie miało konsekwencje swoje dla organizacji życia pewnie, ruchu też, tak? Jak to będzie wyglądało?
Po pierwsze, te bloki będą stanowiły tło dla zabytkowej części Ostrowa Tumskiego.
Czyli właśnie ten krajobraz jest tutaj jak najbardziej wskazany.
Tak, tak, który powinien być chroniony, pomijając, że jest to pomnik historii, no to to są najstarsze początki państwa polskiego.
Mhm.
Drugie, nie przewidziano, a właściwie w tym planie przewidziano tylko budowę jednego mostu dla ośmiu tysięcy ludzi, jeden most i trzy kładki pieszo-rowerowe. Niech się coś stanie. W tej chwili jedyny dojazd na tą dużą wyspę prowadzi przez ulicę Świętego Wincentego. Most jest tak wąski, że samochody muszą czekać, żeby przepuścić te, które jadą z przeciwnej strony. I w tym planie właściwie w ogóle nie rozwiązano tego problemu.
A kwestia, a kwestia samego dojazdu, na przykład jakby ci mieszk- mhm.
Właśnie chodzi o ten dojazd, że to jest...
dziesięć tysięcy mieszkańców będzie przejeżdżać koło katedry, z tego co widziałem na tych planach.
Nie, bo to nie będzie dziesięć tysięcy, dlatego że te trzy tysiące to są na Zawadach, które z kolei będą jechały Hlonda i będą korkowały tą ulicę.
Mhm. No tak.
A wyjeżdżać z, ze Świętego Wincentego też będą na Hlonda.
Mhm.
Największe obawy budzi do nas, dla nas dojazd do tej tak zwanej Małej Wyspy, bo jedyna droga prowadzi przez ulicę Panny Marii, czy Marii Panny, ja zawsze kręcę, wzdłuż najważniejszych budynków.
Mhm, tak. Mhm.
Psałteria, kolegiata, gdzie jest Palatium przecież, Akademia Lubrańskiego. Tam nie ma innego dojazdu i nie będzie. Nie jest zaplanowany żaden inny dojazd.
Pani prezes, jakich można się spodziewać skutków, gdyby ten plan, który dzisiaj oglądamy, o którym mówimy, miał być zrealizowany?
No mi się wydaje, że katastrofalne, dlatego że po pierwsze budowa tak wysokich budynków na terenie, który jest grząski. My wiemy, że w latach dwudziestych, jak budowano elektrownię, to wbito ponad dwa tysiące żelbetowych pali.
Hmm.
Teraz, jeżeli mają budować dziesięcio, dziewięciopiętrowe domy z garażami, najmniej jednokondygnacyjnymi, muszą wbić pale w taki teren, który został nasypany tam trzydzieści czy tam dziewięćdziesiąt nawet lat temu, ale on jest grząski.
Mhm.
Według mnie to jest niebezpieczne i dla tych budynków, i dla tych ludzi, którzy tam zamieszkają. No a poza tym zdewastuje potwornie krajobraz kulturowy.
Państwo, można powiedzieć, że to, to nie jest tak, że tylko tutaj pani jako jedyna wystąpiła z tym pismem jako prezes Towarzystwa Opieki nad Zabytkami Oddział w Poznaniu, ale także no tutaj podpisali się pod tym i profesor Jacek Kowalski, przewodniczący Wydziału Nauk o Sztuce Poznańskiego Towarzystwa Przyjaciół Nauk i też doktor Tomasz Ratajczak, prezes Oddziału Poznańskiego Stowarzyszenia Historyków Sztuki, czyli ten problem do, dostrzega więcej środowisk, więcej osób, tak?
No nie tylko my, to znaczy apel rzeczywiście my do pana prezydenta podpisaliśmy w nadziei, że zatrzyma procedowanie tego planu i że ten plan zostanie poprawiony.
Mhm.
Jeżeli tam cokolwiek miałoby być wybudowane, to powinno być małe osiedle, nieduże, zatopione w zieleni.
Mhm.
I, i przyznam się, że ja pierwszy raz w życiu poszłam na tą wyspę. I zaskoczyło mnie to, co tam zobaczyłam. Tam jest tak fantastyczny, naturalny krajobraz, przyroda, nietknięta ręką ludzką, że to powinno być zachowane, bo to jest rdzeń klina zieleni tego północnego, który wytyczono przed wojną, zarówno profesor Wodziczko, jak i profesor Czarnecki, a który my pisząc, ja te, jako dyrektor <laughs> Ośrodka Dokumentacji Zabytków, pisaliśmy wniosek w dwa tysiące ósmym roku, żeby wpisać Poznań na listę pomników historii.
Mhm. Mhm.
To jest najbardziej elitarna lista zabytków w Polsce.
Ale on, rozumiem, że taki wpis ma pewnie jakieś konsekwencje później, jeśli chodzi właśnie o plany i tak dalej.
Oczywiście, że ma. Powin-, powinno się przestrzegać tego, powinno się monitorować. I odrzucono nam wtedy Śródkę, bo napisano, że jest zbyt zdewastowana.
Mhm.
W tej chwili,
To, to ciekawe wytłumaczenie swoją drogą, prawda? Tak jakby, no dobrze, ale to, to, to co to znaczy, że, że, że zdewastowana, ale to nie, można, nie można jej poddać rewitalizacji?
bo była, poddano ją i zmieniła się w ciągu piętnastu lat fantastycznie. Tam bardzo dużo ludzi chodzi.
No, no właśnie o tym mówię. I dzisiaj pewnie by takiego argumentu nie używano.
Oczywiście, że nie, zwłaszcza, że tam powstało hmm. najstarsze miasto lokacyjne w Wielkopolsce. I tam było serce Poznania, zanim przeniesiono mieszkańców Śródki na lewy brzeg Warty.
Ponoć, pani prezes, do konsultacji trafiły jakieś materiały, no, które to materiały, co do których można mieć pewne poważne wątpliwości, tak, że, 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 że nie były pełne i pokazały pewien obraz jednak ograniczony tego, o co tak naprawdę, w, co, czego można się tam spodziewać.
Powiem tak, że ja, znaczy historycy sztuki w ogóle nie są uczeni czytania planów. Ja, ponieważ odbyłam studia podyplomowe na Politechnice Warszawskiej na Wydziale Architektury i byłam ekspertem z ramienia ministra kultury do spraw krajobrazu kulturowego i urbanistyki zabytkowej, no to udało mi się to rozczytać, ale nie do końca, podejrzewam.
Mhm.
I udało to nam się rozczytać dopiero wtedy, kiedy poszliśmy w teren i próbowaliśmy to identyfikować. To zostało wysłane do konsultacji społecznych ludzi, którzy się nie znają na tym. Tak samo radni. Podejrzewam,
No tak, bo jeśli pani z doświadczeniem miała trudności, musiała zrobić wizję lokalną, no to co taki zwykły radny osiedlowy, prawda, który nie musi mieć przecież wykształcenia właściwego.
ale nawet nie chodzi o radnych osiedlowych, tylko tych, którzy będą głosowali.
Czy radnych miejskich.
Przeniesienie projektu ustawy, które zakodowane te wszystkie działania są pod postacią symboli.
Tak.
I te symbole powinny być pisane na wszystkich planszach. Nie ma. Mhm. Nie na wszystkich są. Kolory są takie, że trudno odróżnić granice powodzi tak zwanej dziesięcioletniej, stuletniej, tysiącletniej. Zresztą pytanie zadali przyrodnicy, bo nie tylko my pisaliśmy te uwagi, na jakiej podstawie i jak wyliczono, że <laughs> tysiącletnia powódź co tysiąc lat będzie sięgała właściwie no, pięć metrów co powódź ta dziesięcioletnia, czyli ta na, najmniejsza, prawda?
Mhm.
Tego nie można wyliczyć, a teraz są zmiany klimatu i oczywiście wiem, że społeczeństwo wkurzają, bo tak to trzeba kolokwialnie powiedzieć, działania tego pokolenia, zapomniałem, jak oni się nazywają.
Mhm. No, czy pokolenia X, czy no...
Nie, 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 to pokolenie, które, którzy się przyklejają do...
No tak, chodzi o pro, protestujących tych, tych młodych ludzi, tak.
Tak, tak, ale jeżeli sobie wyobrazimy, że wyjście w południe na dwór i dookoła będzie pięćdziesiąt stopni, to oni walczą o przeżycie.
Mhm.
Nas już nie będzie.
Mhm.
To nie może być tak po nas choćby potop, a wydaje mi się, że tak teraz tu się dzieje.
No, pytanie, czy, czy, czy też rzeczywiście tak, tak będzie, ale to jest osobny temat. Tutaj są, no, no ostatnie pokolenie, tak, to prawda, ale, ale tutaj są oczywiście na ten temat różne opinie ekspertów, ale no bo państwo, pani o tym wspomniała, pani prezes, byliście ostatecznie też w końcu na miejscu, <laughs> tak, żeby to jakby z, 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 ocenić, zbadać, tak, zerknąć na to wszystko i przede wszystkim też wczytać się w te plany.
Ostatnie pokolenie, przepraszam, przypomniało mi się.
No i co się okazało?
No okazało się, że to jest niezwykle wartościowy pod względem przyrodniczym, ale także dotarło do mnie, <laughs> że to jest teren niezbadany archeologicznie.
Mhm.
I teraz oczywiście możemy powiedzieć, tam były łąki katedralne przez lata zalewane i że tam żadnego biskupina nie odkryjemy, ale przecież Biskupin właśnie był zalany przez tysiące lat i odkrył go profesor Kostrzewski, no nie tylko on, bo, bo to, to jeszcze ktoś inny mu to wskazał, czyli w miejscu, które nie wskazywało na to, że cokolwiek tam jest.
Hmm. Mhm.
Ja uważam, że tam powinni iść archeolodzy i przebadać ten teren. I teraz mam taką jeszcze jedną koncepcję, że w tysiąc sto czterdziestym szóstym roku synowie Bolesława Krzywoustego stoczyli bitwę, którą kronikarze opisali z pewną przesadą, że od krwi poległych rycerzy podniosła się woda w Warcie, Cybinie i Głównej, bo te rzeki kiedyś były bardzo blisko.
Mhm.
I wydaje mi się, że ta bitwa była stoczona właśnie na tym terenie i na sąsiednim po drugiej stronie Cybiny.
Czyli okazuje się, że tam może być jeszcze naprawdę wiele ciekawych wykopalisk.
Oj, ja myślę, że tam y, można trafić na masę ciekawych rzeczy, a oprócz tego na fortyfikacje pruskie, które są rzeczywiście teraz doceniane.
No dobrze, ale pani prezes, myśli pani, że miasto tego nie uwzględnia, nie, nie bierze tego pod uwagę, że no nawet przed wpuszczeniem tam inwestora, dewelopera, no będzie po prostu, powinno być zobowiązane wręcz samo przed sobą do przeprowadzenia takich prac archeologicznych na takim terenie?
Ja myślę, że po pierwsze oni nie mieli tej świadomości, tak myślę naprawdę, a po drugie tam powinny być tak zwane badania ratownicze, czyli bardzo krótkie, przez inwestora finansowane, czyli nie będą niczego chcieli znaleźć.
Mhm. Mhm. No tak.
A to jest teren bezcenny, bo on może mówić o przeszłości tego terenu jeszcze przed powstaniem państwa. Czyli jeszcze przed Poznanem, od którego jest nazwa naszego grodu i, i potem miasta. Tak?
A gdyby tak zamknąć oczy i, i odejść od tych planów i koncepcji tych współczesnych, a mieć fantazję, to pani zdaniem co tak naprawdę tam powinno się znaleźć, żeby to było jakieś dopełnienie, powiedzmy, tego, co, co mamy na Ostrowie Tumskim, tym starym?
No właśnie uważamy po tym przejściu dwukrotnym, że ta środkowa część wymaga rewitalizacji.
Mhm.
I nam się tam marzy, mi to się marzy, żeby cała wyspa była zielona i tam, żeby nic nie było. Ale jesteśmy naprawdę zdroworozsądkowi i uważamy, że tam powinno powstać osiedle w stylu Sołacza, ale nie chodzi mi o typ architektury, tylko o domy dwu najwyżej kondygnacyjne zatopione w zieleni, mogą być o nowoczesnych formach.
Mhm.
I uważam, że powinien być konkurs ogólnopolski ogłoszony na takie osiedle. Jak to rozwiązać?
Zapowiadaliście, zapowiadaliście Państwo także zorganizowanie konsultacji wręcz, prawda, i, i, i takiej publicznej dyskusji jakiejś, na którą wystosowaliście też zaproszenia dla zarówno prezydenta, jak i przedstawicieli pracowni urbanistycznej. I, i co, z jakim odzewem się to spotkało?
Na razie się nie spotkał z żadnym odzewem, ale ja mam nadzieję, że rzeczywiście przyjdą i będziemy się starali to zrobić już w czerwcu. Nie wiem, czy nam się uda, bo, bo to jest czas sesji, wyjazdów i, i nie jest to takie proste, ale chciałabym, żeby ludzie z różnych specjalności przyszli.
Mhm.
Bo my tylko jesteśmy historykami sztuki. No, ja jeszcze mam te inne, ale chcemy, żeby przyszli i przyrodnicy, i od architektury krajobrazu, i archeolodzy, i socjolodzy, i historycy, którzy, bo to jest teren, dla którego jest masę źródeł pisanych, a chcielibyśmy też te artefakty powyciągać.
Mhm. Nie wiem, no pani profesor, pani prezes jest socjologiem, jest historykiem sztuki, prezesem tego stowarzyszenia, Towarzystwa Opieki nad Zabytkami, ale nie jest pani politykiem. A ja muszę powiedzieć z, z, ze smutkiem, oglądając tutaj już od kilkudziesięciu lat politykę miasta Poznania, muszę stwierdzić, że prezydent Jacek Jaśkowiak, obecnie nam panujący, przecież pierwszą turę swojego, pierwszą turę walki z Ryszardem Grobelnym o prezydenturę staczał pod hasłem właśnie walki z deweloperką, którą zarzucał Ryszardowi Grobelnemu, twierdząc, że to on jest właśnie na sznurkach, powiedzmy, deweloperki. Teraz można się domyślać, że, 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 że no jakieś wywierane są naciski na niego przez inwestorów. No i, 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 i to pokazuje, z czym mamy do, do czynienia. Czy tutaj te polityczne elementy, względy, no one nie, nie, nie zaczną wygrywać w tym całym procesie.
Ja się zastanawiam, tu chyba nie chodzi o polityczne, tylko o finansowe elementy.
Finansowo, no tak, w tym sensie, tak.
Dlatego, że oczywiście, że miasto potrzebuje pieniędzy i usłyszałam wczoraj od innego dziennikarza pytanie, że za ten grunt ofiarowywany jest dwieście milionów i co ja na to, <laughs> jeżeli używany jest tylko przez kilku tam działkowiczów, którzy, że, że to nie daje społeczeństwu żadnych, nie tyle profitów, a ja uważam, że ogródki działkowe są niezwykle istotne dla, dla całej struktury miasta, dla klimatu, bo oni nie tylko uprawiają zieleń, która wzbogaca wizualnie, ale przede wszystkim wpływają na klimat.
Tak. No pani prezes, ale nie wiem, czy się pani ze mną zgodzi, no to jest naprawdę wyjątkowe miejsce. Jak już raz tam się coś po postawi, to będzie już trudno to zburzyć, prawda?
No zgadzam się.
Więc w mojej ocenie to jest miejsce, o które naprawdę warto powalczyć. To jest miejsce tak bardzo nacechowane tą swoją historią, historią naszej państwowości, historią początków Kościoła i tak dalej, że, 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 że tam aż się prosi, żeby to było faktycznie jakieś wręcz miejsce, kolebka kolebka jakaś i historyczna, albo może nowoczesnego czegoś w połączeniu z historią, co by mogło być jakąś wizytówką wręcz miasta, tak? Tych wszystkich turystów, którzy jeśli przyjeżdżają w ogóle do Poznania oglądać to miasto, no to tak i tak odwiedzają najczęściej właśnie Ostrów Tumski, katedrę, tak? I, i tę starą część, a tam mieliby jakieś takie miejsce, które mogliby również podziwiać. To tego typu powinien być, powiedzmy, pomysł.
I takie były plany.
Mhm.
Takie były plany w, w strategii Warty, która była opracowana w dwa tysiące dwunastym roku. I tam zostały przedstawione wizje holenderskiego studia architektonicznego, które przewidywało trzy, a właściwie cztery rozwiązania dla tego terenu. Pierwszy, zachować tylko tą zieleń nieurządzoną, czyli dziką.
Mhm.
Drugie, na jednej wyspie ulokować tylko mieszkalnictwo, na drugiej, a na tej większej zieleń. Znaczy nie jest sprecyzowane na której. Trzecie była właśnie to, co ja popieram, czyli nieduże osiedle zanurzone w zieleni. A czwarte, które zostało opublikowane w Kronice Miasta Poznania w kolorach, to jest utworzenie trzech wysp, czyli pogłębienie kanału Ulgi, który jest bardzo istotny, który przez większość czasu jest suchy.
Mhm. Mhm.
Ale w momencie, kiedy są deszcze nawalne, kiedy są powodzie, to on ratuje Poznań przed zalaniem. I żeby jeszcze zrobić dwa takie, które normalnie w czasie, powiedzmy sobie, normalnej pogody będą służyły jako takie zielone trakty, a w momencie powodzi będą dodatkowymi kanałami ucieczkowymi, tak zwanymi dla wody, nie dla ludzi, dla wody.
Mhm.
I ta wizja jest, ona bardzo atrakcyjnie wygląda. Cała wyspa, ta duża, jest zajęta budynkami, ale nie takimi dużymi.
Czyli jeśli jakieś inwestycje tego typu, tak, deweloperskie, no to okej, ale, ale, pod, ale, ale jednak pod jakimiś ściśle określonymi warunkami, no marzyłoby się wręcz, żeby to było po prostu y, jakiś taki majstersztyk deweloperski, prawda, jakieś, no coś, co, co ludzie przy, będą przyjeżdżać i podziwiać po prostu, że takie dzielnice istnieją, będą chętnie tam spacerować, będą wybierać się tam na, na kawę, tak, czy, czy, czy na, na właśnie jakąś rekreację wręcz.
Tak. No i to właśnie w tych moich uwagach, które zgłosiłam w imieniu Zarządu Towarzystwa Opieki nad Zabytkami, zawarłam, że, że po tym spacerze jednym i drugim, bo my o, dwa razy tam chodziliśmy, a ja oprócz tego jeszcze dwa razy obleciałam tereny sąsiednie, między nimi Szeląg, który też znajduje się na tym planie.
Mhm. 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 No tak. No tak.
Tylko że ani słowa w planie nie ma zawartych w projekcie uchwały na temat Szeląga.
A to jest przecież obok siebie i to wszystko powinno być jednym, że tak powiem, pomysłem jakimś, tak?
Tak. I wyprowadzenie na przykład z Małej Wyspy powinno być przez most.
Mhm.
A nie będzie tego mostu, bo most jest przez Wartę jest kosztowny.
No tak.
No tak, ale tutaj już akurat w takim przypadku, w miejscu, w przypadku takiego gruntu, no tutaj już koszty nie <laughs> powinny grać roli, prawda? Tu raczej powinna być wizja.
Podobno deweloper obiecuje, że wybuduje, ale ja nie jestem pewna, bo y, przypominam osiedle nad Wartą, które w czasie powodzi mieszkańców ewakuowano, tej w dwa tysiące dziesiątym roku, dlatego że deweloper, podpisując umowę, zobowiązał się, że wzmocni brzegi portu, te, te takie murowane z cegły.
Tak. Mhm. Mhm.
I on tego nie zrobił. I kiedy była powódź, to się okazywało, że było zagrożenie, że to wszystko pęknie i te domy zjadą do Warty.
Tak. Do wody. Mhm.
No każdy deweloper tnie koszty, no my byśmy też chcieli koszty, ale to chodzi o to, żeby tak zrobić plan, żeby ten krajobraz został wzbogacony, tak jak pan redaktor mówi, a nie spaskudzony.
No pani prezes, ale czy, czy miasto nie ma jakichś, przecież jest tam i, archite, i architekci, i, i, i konserwatorzy zabytków, tak, i tak dalej. No i ca, cała grupa urzędników, ja rozumiem, że oni są podwładnymi, tak, prezydenta e, i co za tym idzie też deweloperów, <laughs> ale, ale czy nie mają prawa głosu?
No, myślę, że mają prawa głosu, tylko...
Nikt się z tym prawem głosu nie liczy, z tym głosem nie liczy.
Nie, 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 nie. Ja, ja się zastanawiam, bo to nie jest pierwszy raz.
Mhm.
I y, wydaje mi się, że czasami to nie jest, jak to pan <laughs> sugeruje, że to jest chodzenie na pasku, tylko po prostu nie są nauczeni czytania tych planów. Nie rozumieją konsekwencji zapisów, a na dodatek te plany nie są zapisane w ten sposób, że opisują daną przestrzeń, wszystko jest tam zawarte. Nie, osobno jest komunikacja, energetyka, osobno wysokości, osobno zieleń i to jest wszystko pod symbolami. Trzeba się strasznie napracować. Oni są zawaleni, ja muszę ich tu bronić, chociaż z drugiej strony mam wielki żal do, uważam, specjalistów M P U, mhm. którzy chyba jako jedyni mają świadomość, co się stanie.
Co tam się...
Tak.
No, no, no właśnie, no nie wierzę w to, żeby oni nie wiedzieli, co, co tam uszykowali, co tam im proponuje się tak naprawdę, więc, więc dlatego o tym rozmawiamy, no skoro...
No. Oni są między młotem i kowadłem, bym powiedziała.
No,
My jesteśmy, żądamy od innych, żeby bronili naszych spraw, ale sami tego nie robimy.
no nie wiem, dla mnie jest to ewidentny pomysł na dewastację po prostu y, y, historycznego wręcz miejsca, nie tylko dla Poznania, ale nawet dla naszego państwa.
To nie jest górnolotne, ja się z tym całkowicie zgadzam.
To nie jest górnolotne moim zdaniem. No.
Tak, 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 bo to jest takie miejsce y, ikoniczne, bym powiedziała, ale większość z nas, ja też, biję się w piersi, ja nie miałam świadomości, jaki to jest cenny teren.
Tak. Mhm.
Dlaczego? Jeżeli ogląda się mapę Poznania, plan, To ten teren jest zaznaczany na szaro lub beżowo. To znaczy, że tam jest trochę zabudowy przemysłowej, zieleń w ogóle tam nie występuje na planie miasta.
Nie wiadomo co. <laughs> Tak. No tak, jeśli ktokolwiek kojarzy cokolwiek, no to przy, przy Marii Panny, no po prostu zakłady, prawda, i, i, i Chrystusowców ewentualnie, tak?
Tak. I dlatego jak tam poszłam, to po prostu to dla mnie było odkrycie. To jest, to jest taki teren, jakiego już teraz nie ma nigdzie, bo wszędzie jest urządzona zieleń.
Pani prezydent, może by faktycznie trzeba, tak, należałoby wręcz namówić wszystkich, wszystkich ludzi, którzy mają jakiekolwiek wycieczki, oprowadzają po Poznaniu, to żeby sami zaczęli organizować takie wycieczki dla poznaniaków, wymyślić taką, tak jak pani kiedyś wymyśliła trakt królewsko-cesarski, to taką wymyślić trasę po prostu po tych terenach, po to, żeby ludziom uświadomić, o co się toczy spór.
Wycieczkę zrobić. Tam ludzie chodzą.
Hmm. No ale pani przypadek, czy mój, bo też nie znam, pokazuje, że, że, że jednak no nie wszyscy i rzadko.
Widzieliśmy, nie, ale koledzy i koleżanki, którzy oglądają te zdjęcia, bo ja zrobiłam zdjęcia i do tych uwag zostały dołączone, to, to są też zaskoczeni.
Tak. No właśnie, ale dobrze, bo, bo pewnie będziemy zmierzać do końca. Chciałem zapytać, no, no, no co, co dalej, jak, jak, jaki tutaj się szykuje plan?
Nie tylko nasze uwagi zostały przesłane, cała masa różnych ludzi pisała różne uwagi i oni muszą je rozpatrzyć i się do nich ustosunkować.
Mhm. Mhm.
A najważniejsza będzie uchwała Rady Miasta. W związku z tym uważam, że jest jeszcze czas, żeby apelować, żeby prosić o rozmowę i przede wszystkim o udział fachowców, nie tylko historyków sztuki, takich, co się znają na geologii, takich, co się znają na hydrologii, bo przecież jak się powbija te pale, to się zmieni przepływ wody. Jedne drzewa i rośliny będą usychały, coś innego będzie zalewało i to nie, że to będzie pięć metrów obok. To może być pół kilometra dalej.
A ekspertów w Poznaniu nie brakuje, choćby profesor Kowalczyk, prawda, znany hydrolog, no w ogóle no, tych, tych ludzi, którzy się znają na tych sprawach, myślę, że jest kilku, kilku co najmniej w Poznaniu, więc warto byłoby pewnie skorzystać z ich wiedzy i jakichś konsultacji, no ale musi być wola polityczna, a tutaj jest wola otwarcia się na pomysły dewelopera i gdzieś tam w, już w, w, w końcu tej drogi te, te, te pieniądze, które miasto może na tym zyskać.
No, jeszcze jeżeli chodzi o pieniądze, to ja uważam, że miasto, samorząd miejski, ale i samorząd wojewódzki, i kościół, i osoby prywatne, i, i z funduszy unijnych wydaliśmy więcej pieniędzy na rewitalizację Ostrowa Tumskiego, tego katedralnego, Ostrówka i Śródki więcej niż ten deweloper chce dać. W związku z tym to mi nie imponuje, że on te dwieście milionów chce dać.
No to są żadne pieniądze w stosunku do miejsca i tego, co jakby, jaką by to perełką tam mogło być. Ja zresztą tutaj na Forum Romanum gościłem arcybiskupa, nowego arcybiskupa poznańskiego. Pytałem go o tą sprawę, nie ukrywam, więc odsyłam Państwa też do, do tej rozmowy. Oczywiście no, ksiądz arcybiskup dopiero się z tematem zapoznaje, no bo, bo jest tutaj od, no i od, od jakiegoś czasu dopiero tutaj jest, więc, ale z, mówił, że zlecił już, przekazał prośby o, o zbadanie sprawy i faktycznie ludzie odpowiedzia- odpowiedzialni też w kurii za te, za te kwestie mają się tym tematem zająć, sprawdzić, dowiedzieć i, i tak dalej, więc no jeszcze zobaczymy, jakie tutaj będzie też stanowisko w tej sprawie Kościoła.
Bo on nie jest poznaniakiem. Ja bym powiedziała, że to wspólne działanie jest w interesie miasta, kościoła, nas wszystkich, nie tylko poznaniaków, ale również Polaków, tak górnolotnie powiem.
No tak, i, i kolejnych pokoleń, ja bym nawet dodał jeszcze.
A o nich to mi szczególnie chodzi.
No właśnie, właśnie, bo, bo to, co po, po sobie zostawimy, oni będą później tym, w tym, w tym żyć. Bardzo Pani dziękuję za, za wobec tego, za to spotkanie. Chyba że jeszcze coś by chciała Pani dodać, o, o co nie zapytałem z kolei. Co, coś wa- mhm.
Nie, ja mam tylko apel, żebyśmy rozmawiali ponad podziałami.
Dobrze, to z takim apelem kończymy tę rozmowę, a gościem dzisiaj Forum Romanum była prezes Towarzystwa Opieki nad Zabytkami Oddział w Poznaniu, socjolog, historyk sztuki Dorota Matyaszczyk. Bardzo Pani dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję także Państwu. To było Forum Romanum, Roman Wawrzyniak, Prawy Głos Poznania. Kłaniam się nisko. Do zobaczenia.